Manna na 20 września. Tak mówi On, najdostojniejszy i najwyższy, który mieszka w wieczności, a święte jest imię Jego. Ja, który mieszkam na wysokości, na miejscu świętym, ożywiając ducha pokornych, ożywiając serce skruszonych. Księga Izajasza, 57 rozdział, 15 werset. Zawsze pamiętajmy, że Pan nigdy nie gardzi złamanym i skruszonym sercem, że go nigdy nie odtrąci. Dlatego bez względu na to, w jakie trudności może popaść ktoś z ludu Bożego, jeśli stwierdza, że pragnie społeczności z Panem i przebaczenia, jeśli jego serce jest skruszone i złamane, niech nie rozpacza, lecz pamięta, że Bóg zapełnił zasługę Chrystusa, która umożliwia mu przyjęcie i usprawiedliwienie darmo od wszelkiego grzechu wszystkich tych, którzy przychodzą do Niego przez Jezusa, przez wiarę w Jego krew. Ci, którzy z powodu swoich grzechów mają złamane i skruszone serce, mogą być pewni, że nie popełnili grzechu na śmierć, ponieważ dowodzi tego stan ich serca. Jak oświadcza apostoł, albowiem niemożliwe jest, aby się odnowili ku pokucie ci, którzy popełnili grzech na śmierć. Jehowa jest wzniosły w swej osobie, charakterze, planie i dziełach. On jest nieskończony w swym wywyższeniu, chociaż jest najwyższy ze wszystkich istot, bardzo różni się od wielkich spośród ludzi i upadłych aniołów. Niewielu z tych pierwszych zniża się do istot niższego stanu, czego nie czyni żaden z tych drugich, szczególnie by podnieść się w sercu i umyśle. Wszelkie kontakty Jehowy z konieczności odnoszą się do istot niższych. Z przyjemnością używa on jednak swego stanowiska, ducha, planu, dzieł i przymiotów na rzecz uniżonych i skruszonych. Dla ich błogosławieństwa nawet oddaje na śmierć swych ludzkich synów. Gdzie można znaleźć drugiego tak godnego? Godny jest on wiary, miłości, posłuszeństwa, wdzięczności, chwały, służby i wierności. Pytania. Jak Bóg okazał mi w tym tygodniu swoją łaskę? Jak ją przyjęłam i wykorzystałam? Jakie były wyniki?
Równoległe cytaty. 20 września. Piąta Księga Mojżeszowa, rozdział 10, werset 17. Gdyż Pan wasz Bóg jest Bogiem bogów i Panem panów, Bogiem wielkim, potężnym i straszliwym, który nie ma względu na osoby i nie przyjmuje darów.
Psalm 8, werset 9. O Panie, nasz Panie, jak sławne jest Twoje imię na całej ziemi. Psalm 57, werset 6. Zastawili sidła na moje kroki, zgnębili moją duszę. Wykopali przede mną dół, ale sami do niego wpadli. Sela. Psalm 97, werset 2. Chmury i ciemność wokół niego, sprawiedliwość i sąd podstawą jego tronu. Psalm 97, werset 6. Niebiosa opowiadają Jego sprawiedliwość, a wszystkie narody widzą Jego chwałę. Psalm 97, werset 9. Ty bowiem, Panie, jesteś najwyższy na całej ziemi, wywyższony ponad wszystkich bogów. Psalm 145, werset 5. Będę wysławiać wspaniałość chwały Twojego majestatu i Twoje cudowne dzieła. Psalm 145, werset 11 i 12. Będą opowiadać o chwale Twego królestwa i mówić o Twojej potędze, aby oznajmić synom ludzkim Jego potężne czyny i wspaniałą chwałę Jego królestwa. Księga Izajasza, rozdział 2, werset 10. Wejdź na skałę i ukryj się w prochu ze strachu przed Panem i przed chwałą Jego majestatu. Księga Izajasza, rozdział 6, werset 1. W roku, w którym umarł król Uzjasz, widziałem Pana siedzącego na wysokim i wyniosłym tronie, a tren jego szaty wypełnił świątynię. Księga Izajasza, rozdział 6, werset 3. I wołał jeden do drugiego: Święty, święty, święty Pan zastępów. Cała ziemia jest pełna Jego chwały. Księga Izajasza, rozdział 35, werset 2. Bujnie zakwitnie i rozweseli się w radości wśród okrzyków. Chwała Libanu będzie jej dana, ozdoba Karmelu i Szaronu. Ujrzą chwałę Pana i wspaniałość naszego Boga. Księga Ezechiela, rozdział 1, wersety od 26 do 28.
A ponad sklepieniem, które było nad ich głową, było coś podobnego do tronu, z wyglądu jak kamień szafiru. I u góry na tym, co było podobne do tronu, znajdowało się coś z wyglądu przypominające człowieka. I widziałem jakby kolor bursztynu, niczym ogień wewnątrz niego wokoło. Od jego bioder wzwyż i od jego bioder w dół widziałem coś, co wyglądało jak ogień, a wokół niego blask, jak widok tęczy, która pojawia się w chmurze w dzień deszczowy. Tak wyglądał blask wokoło. To było widzenie podobieństwa chwały Pana. A gdy ją zobaczyłem, upadłem na twarz i usłyszałem głos mówiącego. Pierwsza Księga Mojżeszowa, rozdział 19, werset 16. A gdy się ociągał, ci mężczyźni chwycili jego rękę, rękę jego żony i ręce jego dwóch córek. Pan bowiem ulitował się nad nim i wyprowadzili go i pozostawili go poza miastem. Druga Księga Mojżeszowa, rozdział 15, werset 13. Wiedziesz w swoim miłosierdziu ten lud, który odkupiłeś. Prowadzisz w swej potędze do swego świętego przybytku. Druga Księga Mojżeszowa, rozdział 22, werset 27. Bo to ubranie jest jedynym okryciem jego ciała. W tym też śpi. Jeśli będzie do mnie wołał, wysłucham go, bo jestem litościwy. Druga Księga Mojżeszowa, rozdział 34, werset 6 i 7. Wtedy przechodził Pan przed nim i wołał: Pan, Pan, Bóg miłosierny i litościwy, nieskory do gniewu, a bogaty w miłosierdzie i prawdę, zachowujący miłosierdzie nad tysiącami, przebaczający nieprawość, przestępstwo i grzech, lecz nieusprawiedliwiający winnego, nawiedzający nieprawość ojców na synach i na synach ich synów do trzeciego i czwartego pokolenia. Czwarta Księga Mojżeszowa, rozdział 14, wersety od 18 do 20. Pan nierychły do gniewu i pełen wielkiego miłosierdzia, przebaczający nieprawość i przestępstwo, który nie uniewinnia winnego, lecz nawiedza nieprawość ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia.
Przebacz, proszę, nieprawość Twego ludu według wielkości Twego miłosierdzia, tak jak przebaczałeś temu ludowi od Egiptu aż dotąd. Wtedy Pan powiedział: Przebaczyłem według Twego słowa. Księga Sędziów, rozdział 2, werset 18. A gdy Pan wzbudzał im sędziów, to Pan był z każdym sędzią i wybawiał ich z rąk ich wrogów przez wszystkie dni sędziego. Pan bowiem litował się nad ich językiem z powodu tych, którzy ich uciskali i trapili. Druga Księga Samuela, rozdział 12, werset 13. Wtedy Dawid powiedział do Natana: Zgrzeszyłem przeciw Panu. Natan zaś odpowiedział Dawidowi: Pan też przebaczył ci twój grzech, nie umrzesz. Księga Ezdrasza, rozdział 9, werset 9. Chociaż bowiem byliśmy niewolnikami, nasz Bóg nie opuścił nas w naszej niewoli, lecz okazał nam łaskę wobec królów Persji, aby dać nam wytchnienie, abyśmy wznieśli dom naszego Boga i naprawili jego spustoszenie, i aby dać nam mur ochrony w Judzie i w Jerozolimie. Księga Ezdrasza, rozdział 9, werset 13. A po tym wszystkim, co spadło na nas za nasze złe czyny i nasz wielki grzech, chociaż Ty, nasz Boże, wymierzyłeś nam karę mniejszą niż nasze nieprawości i dałeś nam takie wybawienie. Księga Nehemiasza, rozdział 9, werset 17. Odmówili posłuszeństwa i nie pamiętali o Twoich cudach, które dla nich czyniłeś, ale uczynili twardym swój kark i w swoim buncie ustanowili sobie wodza, aby wrócić do swojej niewoli. Lecz Ty jesteś Bogiem przebaczenia, łaskawym i miłosiernym, nieskorym do gniewu i wielkiej dobroci, i nie opuściłeś ich. Księga Nehemiasza, rozdział 9, wersety od 27 do 31. Wydałeś ich więc w ręce ich wrogów, którzy ich uciskali. A gdy w czasie swego ucisku wołali do Ciebie, Ty z nieba wysłuchałeś ich i według swego wielkiego miłosierdzia dawałeś im wybawicieli, którzy ich wybawiali z rąk wrogów.
Lecz gdy mieli spokój, znowu czynili zło przed Tobą. Dlatego pozostawiłeś ich w ręce ich wrogów, aby panowali nad nimi. Lecz gdy znowu zawracali i wołali do Ciebie, Ty z nieba wysłuchiwałeś ich i wielokrotnie wybawiałeś ich według swojej litości. I świadczyłeś przeciwko nim, aby ich nawrócić ku Twojemu prawu. Oni jednak zuchwale postępowali i nie słuchali Twoich przykazań i zgrzeszyli przeciwko Twoim sądom, przez które, jeśli człowiek je zachowa, będzie żył. Odwracali plecy, czynili twardym swój kark i nie chcieli słuchać. Przez wiele lat znosiłeś ich, świadcząc przeciwko nim przez swego ducha za pośrednictwem swoich proroków, lecz nie chcieli słuchać. Wtedy wydałeś ich w ręce narodów tych ziemi. Ale ze względu na swoje wielkie miłosierdzie nie wyniszczyłeś i nie opuściłeś ich, gdyż jesteś Bogiem łaskawym i miłosiernym. Księga Joba, rozdział 33, wersety od 14 do 30. Bóg bowiem mówi raz i drugi, ale człowiek tego nie dostrzega. We śnie, w nocnym widzeniu, gdy twardy sen spada na ludzi, w czasie drzemki na łóżku. Wtedy otwiera ucho ludzkie i pieczętuje ich pouczenie, aby odwieść człowieka od złego czynu i zabrać od niego pychę. Powstrzymuje jego duszę od dołu, a jego życie chroni przed śmiercią od miecza. Karze go też cierpieniem na jego łożu i bólem we wszystkich kościach. Także jego życiu obrzydza chleb, a jego duszy przysmaki. Jego ciało niszczeje nie do poznania, a wystają jego kości, które nie były widoczne. Jego dusza zbliża się do grobu, a jego życie do niosących śmierć. Jeśli będzie przy nim jakiś anioł, pośrednik, jeden z tysiąca, aby oznajmić człowiekowi jego powinność. Wtedy zlituje się nad nim i powie: wybaw go od zejścia do dołu, bo znalazłem okup. I jego ciało odzyska dziecięcą świeżość. Wróci do dni swojej młodości. Będzie się modlił do Boga i On przyjmie go łaskawie. Ujrzy jego oblicze z radością i przywróci człowiekowi jego sprawiedliwość. Spojrzy na ludzi i jeśli ktoś powie: zgrzeszyłem, wypaczyłem to, co prawe, I to nie było dla mnie korzystne. On wybawi jego duszę od zejścia do dołu, a jego życie ujrzy światło. Wszystko to czyni Bóg z człowiekiem kilkakrotnie, aby odwrócić jego duszę od dołu i aby był oświecony światłem żyjących. Psalm 30, werset 6. Powiedziałem w czasie mej pomyślności: nigdy się nie zachwieję. Psalm 32, werset 1 i 2. Psalm Dawida, pieśń pouczająca. Błogosławiony ten, komu przebaczono występek, komu grzech zakryto. Błogosławiony człowiek, któremu Pan nie poczytuje nieprawości i w którego duchu nie ma podstępu. Psalm 32, werset 5. Wyznałem Ci swój grzech i nie kryłem mojej nieprawości. Powiedziałem: wyznam moje występki Panu, a Ty przebaczyłeś nieprawość mego grzechu. Sela. Psalm 85, werset 11. Prawda wyrośnie z ziemi, a sprawiedliwość wyjrzy z nieba. Psalm 103, werset 3. On przebacza wszystkie twoje nieprawości. On uzdrawia wszystkie twoje choroby. Psalm 103, wersety od 8 do 14. Łaskawy i litościwy jest Pan, nieskory do gniewu i pełen wielkiego miłosierdzia. Nie będzie się spierał bez końca, ani wiecznie gniewu chował. Nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani nie odpłaca nam według naszych nieprawości. Jak wysoko bowiem są niebiosa nad ziemią, tak wielkie jest Jego miłosierdzie nad tymi, którzy się Go boją. Jak daleko jest wschód od zachodu, tak daleko oddalił od nas nasze występki. Jak ojciec ma litość nad dziećmi, tak Pan ma litość nad tymi, którzy się Go boją. On bowiem wie, z czego jesteśmy ulepieni. Pamięta, że jesteśmy prochem. Psalm 103, werset 17. Ale miłosierdzie Pana od wieków na wieki nad tymi, którzy się Go boją, a Jego sprawiedliwość nad synami synów. Ewangelia Mateusza, rozdział 18, wersety od 11 do 14.
Przyszedł bowiem Syn Człowieczy, aby zbawić to, co zginęło. Jak wam się wydaje, gdyby jakiś człowiek miał 100 owiec, a jedna z nich zabłąkałaby się, czyż nie zostawi tych 99 i nie pójdzie w góry szukać zabłąkanej? A jeśli uda mu się ją znaleźć, zaprawdę powiadam wam, że cieszy się z niej bardziej niż z tych 99, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą waszego Ojca, który jest w niebie, aby zginął jeden z tych małych. Ewangelia Mateusza, 18 rozdział, wersety od 23 do 27. Dlatego Królestwo Niebieskie podobne jest do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. A gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien 10 000 talentów. A ponieważ nie miał z czego oddać, jego pan kazał go sprzedać wraz z żoną, dziećmi i wszystkim, co miał, i spłacić dług. Wtedy sługa upadł i oddał mu pokłon, mówiąc: Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan tego sługi, ulitowawszy się nad nim, uwolnił go i darował mu dług. Ewangelia Łukasza, rozdział 1, werset 50. A jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się go boją. Ewangelia Łukasza, rozdział 1, werset 77 i 78. I żeby jego ludowi dać poznać zbawienie przez przebaczenie mu grzechów, dzięki serdecznemu miłosierdziu naszego Boga, przez które nawiedził nas wschód słońca z wysoka. List do Efezjan, rozdział 2, wersety od 4 do 7. Lecz Bóg, który jest bogaty w miłosierdzie, z powodu swojej wielkiej miłości, którą nas umiłował, i to wtedy, gdy byliśmy umarli w grzechach, ożywił nas razem z Chrystusem, gdyż łaską jesteście zbawieni. I razem z Nim wskrzesił, i razem z Nim posadził w miejscach niebiańskich w Chrystusie Jezusie, aby okazać w przyszłych wiekach przemożne bogactwo swojej łaski, przez swoją dobroć względem nas w Chrystusie Jezusie. List do Żydów, rozdział 4, werset 16. Przystąpmy więc z ufnością do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej chwili.
Pierwszy list Piotra, rozdział 3, werset 8. Na koniec zaś wszyscy bądźcie jednomyślni, współczujący, miłujący braci, miłosierni i uprzejmi. Pierwszy list Piotra, rozdział 3, werset 15. Lecz Pana Boga uświęcajcie w waszych sercach i bądźcie zawsze gotowi udzielić odpowiedzi każdemu, kto domaga się od was uzasadnienia waszej nadziei, z łagodnością i bojaźnią. Pierwszy list Jana, rozdział 1, werset 9. Jeśli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jest wierny i sprawiedliwy, aby nam przebaczyć grzechy i oczyścić nas z wszelkiej nieprawości.
Wiersz numer 20. Ustawiczna pomoc. Chociaż dzień ten tak ponury, Bóg w jasny zmienić go może. Ufaj Panu Bogu, który pieśń ci przyśle w nocnej porze. Chociaż ścieżka jest ukryta, Bóg wskaże nam, gdzie droga, gdy szukamy przewodnika, gdy modlimy się do Boga. Choć krzyż ciąży niesłychanie, wciąż czujemy przy swym boku wielkie z nami odczuwanie, pomoc Pana na każdym kroku. Chociaż serce me złamane, Chrystus może je uleczyć. Serce na Kalwarii dane, lud swój pragnie ciągle cieszyć. Chociaż życie szare, smutne, choć nadziei w nim brakuje, Bóg napełni je swym światłem, odpocznienie wnet poczujesz. Choć grzech dręczy oraz smutek, chociaż troska i utrata, wszystko zanieś do Jezusa, u stóp zostaw Zbawcy świata. O cóż prosić, Panie, mamy, obiecałeś, nie zawiedziesz. Tyś schronieniem przed burzami, Tyś pomocą w każdej biedzie, naszym Zbawcą, przyjacielem, naszą cząstką tu i w niebie. Ojciec dał nam Syna swego, wszystko darmo dał od siebie.